Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek The Crust. Profesor, profesor Wilfrey mówi do nas, mamy już możliwość wydobywania lodu, musimy więc dowiedzieć się więcej o obiektach tlenowych, aby stworzyć system podtrzymywania życia. Ukończ odpowiednie badania i zbuduj zakład elektrolizy. Proszę bardzo, no kurczę, ciekawe to. Ym...
Director, our operation requires a colossal amount of funds. The budget is stretched to its limits, and there are no new investments in sight. We need to come up with something urgently.
Tak tutaj na wielu polach, proszę Państwa, nas cisną yy, i to ostro i prawdopodobnie jej będzie chodziło o yy, te kontrakty, ale zaraz zobaczymy. Na razie zbuduj ekstraktor lodu, umieść ekstraktor lodu na złożu lodu.
I have a solution to our problems, Director.
Hmm.
We can establish trade with other organizations on the moon. This way, surplus resources are converted into money, which we currently lack. To send resources, we need a landing platform. And to access the market, we need to research the online market.
Zobaczcie Państwo, jak ich wyczułem, nie? Yy, tak, ale...
This is why you get paid the big bucks, Ledger. Great idea. Director, let's get started immediately. Research and construction will take some time.
No tak, no ale my przecież tu zajmujemy się w tym momencie zupełnie czymś innym. Yy, nie rozumiem tylko, zbuduj ekstraktor lodu, czy on się nie wybudował? Ach, no nie wybudował. Kurczę blade. No dobrze, ale pieski, proszę Państwa, znoszą nam tutaj ten lód, który leżał, więc on się chyba nie marnuje, z tego co widzę. A no nie, bo było sto pięćdziesiąt. Dobra, jesteśmy, gdzie my jesteśmy? No tutaj coś się tworzy, coś się robi. Natomiast tej energii to za chwilę nie będziemy mieli. No i teraz rzecz jest tego typu, że, że my potrzebujemy dożyć, że tak powiem, doczekać do tej jasnej y, strony, aż będzie jasno. Yy, brakuje nam płyt tytanowych, tak? No tak. Konkretnie to dwóch. Okej. To zostało wybudowane, wspaniale. I teraz szybciutko chcę wybudować, proszę Państwa, o, taśmociąg. Elegancko. Ruszyła produkcja płyt tytanowych, proszę Państwa, to oznacza, że będziemy w stanie ukończyć yy, tutaj ten ekstraktor lodu. Yy, to mamy zrobione. Dalej, yy, wynajdź instalacje tlenowe. Wybierz odpowiednie badanie. Yy, zwolnijmy czas, zwolnijmy czas, bo to biegnie. Na, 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 w ogóle to zapauzujmy, o, w ten sposób. Bo trzeba to poczytać. Wybierz odpowiednie badanie w kategorii technologie społeczne. Instalacje tlenowe. My coś ogarnialiśmy. To jest wentylacja.
Aha. Instalacje tlenowe. Dobra. To będzie zakontraktowane. Blok medyczny. O, ciekawe. Dobra, i teraz dalej. Stabilny dochód. Zbuduj platformę lądowniczą. Musimy wynaleźć wymagającą technologię w sekcji podstawy i mamy zbudować tę platformę. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię pieniędzy, bo to są pieniądze, jak rozumiem, takie kredyty powiedzmy, to czy to są pieniądze? Nie, to jest pojemność C P U. Natomiast to, no to są pieniądze. No to, to ja nie rozumiem, gdzie jest ich brak. Bo ja nie widzę tu braku. siedemdziesiąt dwa tysiące, sobie spokojnie z tym radzimy, chyba że nie mamy przychodu. Ale puśćmy to, puśćmy czas, o, nie to, <laughs> to się czas nazywa. I zaraz zobaczymy. Hmm. To jest dopiero ciekawe. My nie możemy też pozwolić sobie, proszę Państwa, na ciągłą produkcję płyt tytanowych, więc będziemy musieli wyłączyć jakby tutaj to produkowanie tego, tego materiału. Ponieważ tytan jako tytan będzie nam potrzebny, jest nam potrzebny do produkcji części tutaj. A tego, jak widać, brakuje. Jednak to jest o wiele bardziej przydatne. I w takim razie,
Objective achieved.
okej. I w takim razie, szanowni państwo, my będziemy mogli w tym momencie dostarczać lód, jak rozumiem, taśmociągiem tutaj. No, drogo, oczywiście. dziewięć tysięcy drogo. Pieski nie pozbierały tego regolitu, niestety. Ale lód już, proszę Państwa, śmiga. Także okej. Lód śmiga. Mamy cztery y, płyty tytanowe. No dobrze. My czekamy na wynalezienie instalacji tlenowych. Hmm, troszeczkę to zajmie. Tutaj te, te jeszcze te, ten duży magazyn pozostaje. Ja się tak zastanawiam, co to jest? Moduł rekonfiguracji dronów. Aha. Okej, w porządku. Natomiast szukam, słuchajcie. To jest winda, okej.
Zwróćcie Państwo uwagę na czas ładowania tych akumulatorków, nie? Ale nadwyżki plus sto czterdzieści cztery, no to ładnie. To ładnie. Ile nam czasu zostało? Cztery dni. Oj, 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 oj. Jeżeli ja bym to zatrzymał. dwadzieścia dni, tak? Ale to już chyba się kończy. Czy nie? A nie. O, o. Będzie lipka. Dobra, tu się piesek ładuje. Ładnie. No nic. Yy, przyspieszmy, zobaczmy, co będzie, bo przecież my i tak potrzebujemy tutaj przyspieszyć yy, to wszystko. Ja jestem bardzo ciekawy, czy te akumulatory, czy te baterie się naładują. Jeśli mowa o kwestiach związanych z produkcją wody, to my tutaj yy, zbiornik wynaleźliśmy na wodę, tak? O, tu mamy jakieś łóżko. Tylko w pomieszczeniach. Mhm, a to jest łóżko piętrowe. No, bardziej by się opłacało, oczywiście. Wentylacja zewnętrzna, blok medyczny, kuchnia, farma grzybów. No, duża farma hydroponiczna. To jest bardzo ciekawe wszystko.
Director, we have detected an object approaching the surface of the moon.
O!
It must be...
Wow! Wow! Coś odpadło od tego. Mhm. Chyba w kapsule się tutaj uratują, ale rypnęło. Czyżbyśmy mieli posłać ten nasz dostawczy samochód, czy, czy jak to tam wygląda? Zaraz zobaczymy. No tak. A my nie jesteśmy przygotowani na produkcję tlenu. No Dziobasek ma trochę przerąbane moim zdaniem, ale to, to on ma przerąbane. Po co się tu pchał?
Yes, we're receiving a message on the emergency channel. Putting it on the screen.
Mhm. Yy, na ekranie... Yy, Czekajcie, muszę to kliknąć. No.
We're out of time, Director. The station is falling apart before our eyes. The rescue capsule is already on its way to the moon.
Mhm.
You'll have to pick the people up within an extremely tight timeline. Oxygen has been almost completely depleted. The second capsule's damaged, and we don't have the resources to fix it.
Mhm.
We have to...
Redirecting energy to maneuvering thrusters to soften the impact. God help us.
No dobra.
The emergency beacon is fuzzy, so we only know the approximate position of the escape pod.
Walka z czasem.
It'll take months to survey the entire area. Ratchet, can we do something to speed this up?
Our rover is equipped with the L P S, Lunar Proximity Scanner. It can detect even the weakest signals on the surface. Director, send the rover to the landing area, and we'll find them in no time.
Dobra.
If we want to find the crew alive, we must immediately send the rover to search. Estimates of the oxygen levels in the capsule are bleak. I've added a timer to your interface, Director.
Ojejku, no to nie przeszkadzaj. Proszę Państwa.
Director, the Lunar Proximity Scanner emits a focused beam of electromagnetic waves. These waves propagate rapidly, covering the area around the scanner. When the waves encounter an object within the scanning zone, the L P S visualizes its location for the operator. If a hidden object is present in the outer scan radius, the L P S will indicate the route to the object.
Mhm.
When a hidden object is within the radius of the rover's inner circle, activating the L P S will accurately display its location.
Mhm. No dobra. To jest nasza baza. W porządku. Natomiast my, nadajnik awaryjny. Zburzona konstrukcja. Ależ, ależ tu jest nieznane znalezisko. Dobra. Musimy tutaj wysłać nasz łazik. No i co? A jak to się robiło? Kurczę. Zlokalizuj ukryte obiekty. Czy on tam jedzie w ogóle? No popatrz. No. O. Dobra. On, on sobie jedzie. I bardzo dobrze, proszę Państwa, że on sobie jedzie teraz. Ponieważ jego baterie będą doładowywane. W porządku. Niech on sobie jedzie. Natomiast my tymczasem mamy niby platformę lądowniczą wybudować. No okej. Ale my tutaj ważniejszą mamy misję. Wynaleźć instalacje tlenowe. Jak to wygląda? No ja myślę, że tutaj damy radę. Czy mógłbym przyspieszyć czas i obserwować łazik? W oczekiwaniu oczywiście na badania.
Mhm. Jak na razie wszystko nam tutaj śmiga. On już prawie dociera. Co z tymi badaniami? czternaście dni tam na te wentylatory, ale... Płyty tytanowe. dwadzieścia dwie płyty tytanowe, proszę Państwa, ja tylko szybciutko zaprzestanę ich produkcji. Wyłącz. Ponieważ tytan jako tytan jest nam potrzebny również do produkcji części. Teraz wróćmy do łazika. Ponieważ my tu będziemy musieli aktywować ten, ten niby skaner. Ja może już go odpalę. On się zatrzymał. Aha, czyli podczas jazdy on nie może te, z tego korzystać, tak? Dobrze. Yy, anuluj zadanie i przenieś się tutaj. <clears throat> Za moment, niestety, ale będzie yy, problem z jego bateriami, ponieważ wydaje mi się, że już będzie ciemno. Dajmy mu szansę na dojechanie. To jest ten nadajnik awaryjny, tak? No dobrze. On już dojeżdża. Niech nam się zatrzyma. Okej. Okay. Zbadaj to. Dasz radę? Nie. Okej. Ciśnij, synu. I co on nam pokaże? Skanowanie obszaru. Czyli gdzieś tutaj, tak? Gdzieś tutaj, słuchajcie. Coś tu jakaś kropeczka chyba była. Jest. Dobra. Jedziemy. Na ratunek, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że zdążymy na czas, ale myślę, że tak. Czemu mielibyśmy nie zdążyć, skoro tych dni jeszcze tam zostało siedemnaście?
No niestety nasz rover e, porusza się tak, no tak jak się porusza. Ewentualnie te odległości są pieruńsko wielkie. Jestem bardzo ciekawy, co się stanie po dotarciu na miejsce. Jak Państwo obstawiacie? Czy to będzie dobra lokalizacja? Czy okaże się to fiaskiem, ta, ta wyprawa? No dobra, przeskanujmy jeszcze raz. Nic nie wykrywa. To co to było? Kurczę. Hmm. O, zbadaj.
Great. We know the exact location of the escape pod.
O!
Now send them a cargo truck.
Ach, teraz... O, masz. No to... Ale co za bezmyślna istota, no. Przecież już ta ciężarówka mogła być w drodze. Eee, czekajcie, jak to, jak to tą ciężarówką sterować? Jak się steruje ciężarówką? Opuść bazę. A, dobrze. <clears throat> Musimy opuścić nią bazę. Wtedy będzie można nią jakby sterować z tej mapy, tak? Wysyłać. Co się tutaj dzieje? Czy tu coś się dzieje? Produkuje zasoby. W porządku. Natomiast e, czy części? To no chyba się produkują, bo tutaj widzę, że pięć jest. Oj. Ciągle zapominam, escape'em wychodzę. Jak wygląda e, badanie? No, jeszcze dziewięć dni. Dobrze. Co z naszą ciężaróweczką? Ona jedzie. Przyspieszmy nieco czas. Niestety problem polega na tym, że ona też jest zasilana. Wiadomo.
Przez energię słoneczną. Ale my ją tutaj wyślemy oczywiście. Przenieś. Ile pokona, tyle pokona. Baterii widzę, że ma połowę. My weszliśmy w tę ciemną stronę. Rower niby... No nie, no jak połowę, nie, no ten ma na full, ona też ma na full. Dobrze, może dojedzie, słuchajcie. Wydaje mi się, że ta ciężarówka porusza się trochę szybciej niż łazik. Ale to może mi się tylko i wyłącznie wydawać. Dobra. Ona niech jedzie, to jej to zajmie. My potrzebujemy zająć się naszą bazą. Minus osiemdziesiąt. Ale niedobór zero. Okej, okej. Jak tutaj wygląda sytuacja? Jakieś te magazyny by trzeba było, proszę Państwa, rozpocząć. Wasting science points? No co ty? Bardzo niedobrze. Ulepszenie ekstraktora lodu. Na razie mi to nie będzie potrzebne. Oni by chcieli jeszcze, proszę Państwa, od nas... Aha, społeczne. Oni by chcieli od nas jeszcze te licencje. Nie możemy sobie teraz na to pozwolić. siedem dni nam zostało. Przyspieszmy czas. osiemdziesiąt dwa procent w drzewku badań. Co jest z ciężarówką? Cały czas się porusza. Jak bateria? No nie wiem. No. Jak dla mnie, no ma cały czas na fulla. <laughs> Czyli co? Czyli ona nie zużywa prądu? Na co ona jeździ? Hmm, ciekawe. Można by sobie tutaj filtrować w ten sposób. Nie, nie chcę na razie nic tutaj klikać, żeby nie, żeby nie popsuć. Ciężarówka powoli dociera, ale my nadal jeszcze nie mamy mm, tej technologii tlenowej, nie? dziewięćdziesiąt jeden procent, ale to jest na wentylację, natomiast tutaj instalacje tlenowe czekają. No. Ajajaj.
No dobrze, nasz pojazd dociera na miejsce. Okej. Zorganizuj ekspedycję. Zwolnijmy nieco czas. I zastanówmy się, czy my potrzebujemy w tym momencie to robić. Zwróćmy uwagę, że nie mamy jakoś tutaj strasznie napiętego harmonogramu, bo nie ma czasówki na to. Ja bym zostawił tę ciężarówkę w spokoju. Zostawiłbym ją w spokoju do czasu ogarnięcia tej technologii. Tle, jakie, co to za technologia była? Instalacji tlenowych. Tak też zrobimy. Proszę Państwa, odnaleźliśmy... O nie! Odnaleźliśmy, proszę Państwa, kapsułę ratunkową. Teraz trzeba tylko poczekać na wynalezienie odpowiedniej technologii. Zorganizujemy ekspedycję. Może udałoby się również wynaleźć te farmy. Za chwilę skończy się wentylacja, więc, więc bardzo dobrze. No i co?
Research complete.
Elegancko. Tutaj czterdzieści dwa procent. No i, i w kolejnym odcinku myślę, że uratujemy tę załogę. Będziemy w stanie im zapewnić jakieś, e, jakieś tutaj godne, powiedzmy, warunki takie na przetrwanie. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.